Siema, dzisiaj wam pokażę, z jakiej fajnej strony można ściągać tapety na pulpit w jakości Full H D, w H D i w tych wszystkich nawet większych. Więc tak, wbijamy w przeglądarkę internetową. U mnie to jest Mozilla Firefox. I wpisujemy tutaj adres, który podam w opisie. No więc tak, jak już jesteśmy już na stronie, to na start nam się już właśnie wyświetlają tapety, tu proszę bardzo, Full H D jest. Eee, tak, i wszystko oczywiście jest darmowe, wystarczy, że klikniemy, ta na przykład jest fajna. Klikamy i zapisz obrazek jako, powiedzmy, że na pulpicie. No i okej, jak widzicie, nie, nie trzeba się rejestrować, obrazy są w bardzo wysokiej jakości i w ogóle wszystko ładnie działa, więc tak. A więc zapraszam was do komentowania, subskrybowania, oceniania, trzymajcie się, siema.